Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku taki zimowy wypad poza miasto, mianowicie na moje stare osiedle. Przede wszystkim chcę pokazać w mieszkaniu, ale mieszkam w tym. No i myślałem, że coś zarobię, nie? Pozdro dla kumatych, o co mi chodzi. No, nie będę mówił, bo to specyficzna rzecz. Ale w dzisiejszych czasach, kiedy ceny poszło w górę, to dość naprawdę w górę. Kiedy człowiek dawniej zarabiał, zanim te ceny poszły w górę, wszystko mu wystarczało, a teraz poszły w górę i nie starcza mu. No, jak produkty spożywcze poszły o 5% w górę. Jak ja pamiętam, chleb, który kosztował 2 zł, teraz kosztuje 2,53 zł nawet. No i na przykład byłem świadkiem w sklepie, taka starsza kobieta mówi, kiedyś pomidory za kilogram kosztowali 8 zł, a teraz 13 zł i coś tam przy kasie mówi, no ceny nie mogły wpaść w dół, a kasa mówi, to nie ode mnie zależy. Nie? No to nie ode mnie pani zależy, czy ceny poszły w górę, czy w dół. No ale już powiedzmy wątpię, żeby ceny spadli w dół. Chyba że prawie pół Polski by się zbuntowało, że tak jest drogo i by zrobili strajk. Są plusy i minusy. No. Są plusy i minusy, ale w dzisiejszych czasach trzeba jakoś radzić, bo to już naprawdę to, co się dzieje w tym kraju, to szczerze wiecie, gdzie pracować? Za granicą. Ale jest jedno ale. Przez tą pseudopandemię nie wyjedziesz. Albo musisz mieć certyfikat, że przeszedłeś te dziadostwo, albo certyfikat, że jesteś zaszczepiona, albo jeszcze coś, żeby się przebyć. Żeby się przebyć za granicę.
No, mam nadzieję, że nie zawalę. Taki piękny zimowy, leśny krajobraz. Szkoda, że drzewa nie są w śniegu, ale no. Powoli, Łukaszenko, powoli. No. Całe szczęście, że to jest tylko śnieg, a nie lód. To by byłoby jazda na sankach na dupie. No. O, jak ja tu dawno nie byłem. Co tu się odpierdyka? Ojej, no. Jedę zobaczyć na starą miejscówkę. Jeszcze mam czas na fabryki, ale już nie będę wam tego nagrywał. Jadę na fabryki, zobaczę, co tam się dzieje. Czy coś jest, czy też nie ma. No. Tu jakiś dół wykopali. No, kto mnie wkurzy, to od razu zakopię. Także uwaga. <laughs> O, teraz będzie chyba lepiej się szło. Nie są śliskie. O. I no upartego, ktoś by chciał, to by rozebrał te syny. Rozebrałby te syny i na złom by sprzedał. No. Ale wiecie. Kurwa, to tak zasypane? Z tego co pamiętam, to nie było tak zasypane. Ale dobra. O, na Syberii. Czekajcie chwilę. No, jestem z wami już z powrotem. No. Wiecie. No, to się wytnie. No i niby -2, ale tak trzymasz rękę, to już cud. No cud. Wybaczcie, że nie było trochę tych filmików. Bo mam nagrane. O kurwa. Bo mam nagrane, ale nie ma czasu, kiedy to wrzucić. Zmontować, wrzucić i w ogóle. Oho. Już widzę z daleka nowy most. Nowy most. Tylko nie, kto tam jest.
Coś tam jest, to nie będziemy szli. Pójdziemy. O, a tam ciuchajka jedzie. Coś tam jest. No tak w tygodniu trochę lipa. Tak. Że tak powiem jest. No ale w weekend się sobota, niedziela. Można zobaczyć, czy nikogo nie ma. I zobaczyć, co tu się odwala. No, taki zimowy vlog. O, boję się wkroczyć, bo jak tam jest woda, a lód jest cienki, no, w sumie głęboko by nie jest, ale wiecie jak to jest. Nogawki i buty by miał mokre, a szczególnie, że ja niedawno wyzdrowiałem, także dziękuję być ponownie chory. Dziękuję być ponownie chory. No. Tędy czy tędy? Może idziemy tędy. Idę cały czas prosto, pan. O, powiem wam, że ten śnieg zimą tak w oczy, ja jakbym teraz zaszedł do ciemnego pomieszczenia, nic bym nie widział. Totalnie bym nic nie widział. Bo ten śnieg tak oślepia, że ojej. O, już pasem zaczyna się coś tu dziać. Bo i słupy stawili. Wtedy jak ja w poprzednich vlogach mówiłem, że się wydawało, że to będzie droga i już podejrzewałem, że to będzie droga. Także to nie będzie droga, tylko nowe tory. O, trzeba uważać, bo tutaj zobaczcie, nie ta kałuża gdzieś jest. Bo Nie wiem dlaczego, ale kamera mi się włączyła znowu. Ale już ja nie jestem na nawiedzonym miejscu. O, fajne graffiti. Mapą. Podoba mi się. Mi się wydaje, czy już tory położyli. A zobaczę. O ty kurwa. No nie chce mi się wdrapywać. Ale już tory położyli. A tam jakieś łebki są. O ty. Robotnicy znaczy. Dopiero zauważyłem. No ale tak se. Także cóż, zaraz będę kończył, żeby nie wyglądać głupio, że ja z kamerą biegam. Mam nadzieję, że mnie nie pogonią, bo mi się nie chce zawracać z powrotem taki kawał drogi. Uwierzcie. No. Także cóż, jeśli wam film spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Trzymajcie się ciepło. Naura.